Cześć, witam Was, Mike z tej strony. Zapraszam na weekendowe typowanie głównie Ligi Holenderskiej. Zapraszam na podziemnetypy.com, serwis dla typerów. Możecie sprawdzić tutaj swoją historię typera, yield, profit i tak dalej, i tak dalej i obserwować interesujące osoby. Serwis naprawiamy po raz kolejny już, myślę, że niedługo będzie chodził jak burza, czyli w zasadzie szybko, ponieważ teraz dodawanie tych typów jest trochę problematyczne. Ale będę informował na bieżąco. Nasz najlepszy typer, Vision, jeżeli macie ochotę z nim grać, wrócił do nas w zasadzie od czerwca i cały czas plusuje. Teraz był na urlopie, dwa typy po urlopie. Dodatnie, jeżeli ktoś ma ochotę, to zachęcam mocno. Jest w zasadzie ten typer naszą wizytówką tego serwisu. Tenis stołowy, więc zachęcam tutaj jeszcze z Wojtkiem prywatnie mamy zamiar zrobić jeszcze jakąś nową, fajną serię, ale o tym za niedługo. No dobra, jeżeli ktoś chce z nami pograć standardowo na grupach premium, AKO, single, linie specjalne, ewentualnie mieć dostęp do wyszukiwarki i łamaków, zresztą te łamaki Wam pokażę na końcu, a jakieś propozycje, to możecie to zrobić poprzez naszą stronę Sport BC. Jeżeli chcecie się z nami spotkać w Warszawie, w zakładce szkolenia też macie taką opcję. Nie zobligowuje to do wykupienia jakby całości tego szkolenia, można przyjść, pogadać i zobaczyć, jeżeli ktoś chce poważnie podejść do gry znaczy w zakłady bukmacherskie, inwestycyjnie. Zapraszam serdecznie. Jeszcze tylko tak tutaj powiem, że jeżeli ktoś z Was szuka statystyk, to one są tutaj, wszystkie grupy podliczane co tydzień. Będzie też przedział miesięczny, jak to wychodziło. Na razie w sierpniu, jeżeli chodzi o najpopularniejszą grupę AKO, jest tak zwana czarna seria, czyli trochę kuponów, które z rzędu nie wchodzą. Niektórych z Was to już spędza sen z powiek, ale jest to właśnie element taki, że pewnie źle zarządzacie kapitałem, poszliście za grubo i teraz te porażki mogą Wam trochę wywrócić tą grę. Jest to istotnie ważne, mamy to opisane na naszej grupie, jeżeli kto dołącza, jakimi procentami, proporcjami powinniście tutaj funkcjonować. Jeżeli ktoś z Was myśli, że teraz jest czarna seria i to idealny moment, żeby dołączyć, bo seria zaraz będzie zielona, no to to też tak nie jest, bo to jest tak zwany paradoks hazardzisty. Tak jakby się grali w ruletkę, czy tam rzucając orzeł i reszka, każdy następna taki rzut, to i tak jest 50 na 50. My gramy elementem długofalowym, więc długofalowo mamy ten zysk budować, więc bądźcie gotowi z dobrym budżetem, z dobrym zarządzaniem kapitałem, a w długiej perspektywie będzie dobrze, co udowadnia zresztą ostatnie podliczenie wyniku. Z 83 spadliśmy na 63,50% yieldu, to jest trochę za duże, ale no planujemy tak utrzymać się w takim yieldzie na poziomie 20% i tak myślę, że będzie super, więc gramy dalej, obserwujcie w Fortunie Happy Hour tych promocji, teraz naprawdę naroiło się ich dużo, sezon wraca do gry i tak ci co weszli akurat w momencie, gdzie jest czarna seria, jeżeli mają dobrze rozplanowany budżet, no to swoje w długiej perspektywie i tak zarobią. Tak mówię gwarancyjnie, gwarancji na 100% w zakładach nigdy nie ma, ale my wiemy, co robimy, opieramy się na matematycznych zakładach w połączeniu z naszą automatyką, więc serdecznie zapraszam. Jeżeli chcecie wykorzystywać sami narzędzia automatyczne, to są też skanery kursów tutaj dostępne, cała pełna oferta sklepu. Zapraszam i to tyle z tej strony. Dobra, szybki konkurs dla Was na weekend. Ostatnio wróciliśmy do tego konkursu. O, w międzyczasie dostaliśmy suba, dzięki. I zapraszamy do podziemia, że tak można powiedzieć. Konkurs w tym tygodniu wytypuj mecz o Superpuchar. Tutaj <laughs> nie zdążyłem poprawić, już tego nie będę robił. Mecz Chelsea-Tottenham, niedzielny hit, derby Londynu. Tym razem po prostu od Betfana mamy freebety. Jeżeli ktoś chce z Was założyć konto w Betfanie i jeszcze zyskać dodatkowo oprócz tych bonusów, które tu widnieją z naszego linku, wejść w grupę łamaki, wyszukiwarkę lub niespecjalnie, no to dajcie znać, jeżeli to zrobicie. Jeżeli chcecie wziąć udział w zabawie i zyskać 50 zł freebetu do obrócenia, to w komentarzu napiszcie, jaki będzie wynik tego meczu Chelsea-Tottenham i podajcie strzelców. Ostatnio akurat wyłoniliśmy zwycięzcę tylko dlatego, że właśnie wynik 2-0 był popularny w meczu Real Eintracht, a dzięki strzelcowi został wyłoniony zwycięstwa. Więc zapraszam do cotygodniowej zabawy. No a teraz czas przejść do typów bukmacherskich. Co się działo? Pierwsze europejskie puchary wyszły fajnie, drugie europejskie puchary Ligi Konferencji powiecie, że jest słabo i miazga, okej, tak się z tym wszystkim zgadzam, nie poszło za dobrze. Z drugiej strony, pokrótce analizując sobie te mecze, To wszędzie można by powiedzieć, że było bardzo, bardzo blisko. Niektórzy z Was mi pisali, czemu nie grasz na remisy, albo czemu nie grasz zwykle ostrożniej, przecież remis to jest zawsze 33% szans, no to tak nie działa, bo jak na przykład zagra Real powiedzmy z jakimś Legią, no to nie jest 33%, że to będzie remis. Na same street remisy jakby nie gram, jakoś nie widzę tego. Ewentualnie podpieram się z handicapem i o tym często zawsze Wam praktycznie mówię, że tak można zrobić, więc ja wybrałem drogę bardziej ryzykowną. No i w tej kolejce dostało mi się za to, ponieważ praktycznie wszystkie te moje ryzykowniejsze bety kończyły się remisem, więc jak ktoś z Was nie byłby tak, że w przenośni powiem zachłanny na te kursy, tak jak ja to zrobiłem w tej tabelce i dał z handicapem, to tutaj praktycznie 3/4 tej tabelki byłaby zielona. Bo patrząc na początku, Lewski Sofia Hamrun, no grałem na zespół maltański, ale w innej konfiguracji. Tutaj Lewski zawiodło, tutaj sporo typerów też za tym typem poszło. Lewski minus 1,5. Okazało się, że Bułgarzy odpadli. Tam była bodajże dogrywka, nie zaktualizowałem, no trudno. Na inne wyniki zaktualizowałem. HJ zgodnie z planem. Słowacko Fenerbahce 1-1, dawałem na Słowacko. Szkoda, bo kurs był też fajny. Over nie siadł. Slovan Olympiakos też był mecz dość ciekawy. Slovan prowadził dość długo, potem stracił gola, ostatecznie odpadł. Znowu graliśmy po wysokim kursie 3,11. Gdyby ktoś grał 1x, no to ten kurs pewnie miał na poziomie 1,8 do 2. Tak zazwyczaj. To są tylko tak sugestie, wy podejmujecie decyzję, jak gracie, to jest tabelka jakby poglądowa, ja to podliczam z tego, jak ja wybiorę te typy, a wy sami decydujcie, jak chcecie to zagrać. No i najbardziej szkoda mi meczu Dudelange z Malmo, gdzie w zasadzie, jeżeli spojrzycie sobie statystyki lub skrót meczu, a warto, bo to jest kolejny przeciwnik Lecha, no to mistrz Luksemburga był zdecydowanie lepszy, tam nawet w dniu meczowym kursy były do chyba 7-8 dochodziły, a spokojnie Dudelange mógł to wygrać, z 0-2 doszedł na 2-2, więc jest tam potencjał na własnym boisku mistrza Luksemburga. No i najbardziej żałuję właśnie tego meczu, bo było jakby najbliżej, żeby duży kurs nam wszedł i wtedy już wyglądałaby ta tabelka całkiem inaczej. Będzie ciekawie z Lechem Poznań. Myślę, że tutaj sobie zagramy fajny mecz, bo ja jeszcze sobie bliżej przeanalizuję tych mistrzów Luksemburga i Lech na wyjeździe na pewno będzie miał duży problem, tak jak miało Malmo. Pierwszy mecz w Szwecji też trochę tego nie oddaje, bo Dudelange dostał dwie czerwone kartki, dopiero potem Polek 0-3, a u siebie naprawdę gra wyglądała nieźle. To tyle. Partizan Larnaka, Partizan frajersko oddaje, wygrywali chyba dwa razy, 1-0, 2-1, przegrywa, over w porządku siedzi. Raków Trnawa, też skromnie 1-0, były szanse, żeby było wyżej. No cóż, nie tym razem, over też, w plecy Basel Brøndby, Basel wygrywa, ale dopiero po dogrywce zapewnia sobie awans.
Twente Cukieracki 4-1 zgodnie z planem, duży over wchodzi. Panathinaikos Slavia. No i tutaj również mamy ten remis z wysokiego kursu. Slavia odrobiła, awansowała i zagra z Rakowem, też będzie ciekawie. Hibernian RFS no to 1-3 Hibernian i tutaj typowałem niespodziankę drużyny z Malty. Mieli remis, niestety przegrali. Skandia z Macedonii, AIK i kolejny mecz, gdzie kończy się właśnie remisem 1-1. W dogrywce dopiero AIK Sztokholm awansowała, więc no mieliśmy w tych sporych takich kursach niespodziankowych właśnie pecha, iż były te remisy i żaden większy kurs nie siadł, by to trochę obróciło tą tabelkę. No trudno, Alkmaar Dundee super 7-0. Cieszy mnie ten wynik, też spoglądałem na ten mecz na przemian z Lechem. Następny rywal Gil Vicente z Portugalii. Mam nadzieję, że tak samo Alkmaar tutaj dopełni tylko formalności. Twente z Fiorentiną, będzie co oglądać za tydzień, już przynajmniej z mojej perspektywy. Lech Poznań, Vikingur. No tutaj to <clears throat> o tym meczu można by mówić i mówić, jak frajersko Lech doprowadził do dogrywki. Amaral Souza, super piłkarze, jak blado wypadli, jakie setki marnowali, nawet Souza rzut karny i musieli męczyć się w dogrywce. Oczywiście wygrali pewnie 3-1, tutaj 4-1 było chyba jeszcze jeden gol, nie wiem, ja już chyba nie zaktualizowałem tego wszystkiego wczoraj. No szkoda, zabrakło gola do wysokiego overa 2,75, bo w dogrywce oczywiście zostałoby to pokryte, ale się nie liczy. No i tak naprawdę Vikingur też miał swoje szanse, może nie był lepszą drużyną, ale patrząc na gości, którzy nic nie robią w życiu i są panami piłkarzami, zarabiają kupę hajsu, rywalizują z Vikingurem, gdzie chłopaki normalnie chodzą do jakiejś, powiedzmy, zwykłej, przeciętnej pracy i dostają jakby dodatkowe niewielkie wynagrodzenie za to, że grają, no to jest mega dysproporcja, tam się ktoś powinien od dawien dawna w polskiej piłce zastanowić, dlaczego tak się dzieje, chociaż trudno chyba znaleźć jednoznaczną opinię na ten temat. Polska piłka od dawna ma te problemy marketingowo, stoi na dość wysokim poziomie, a sportowo dalej odstaje. No ale cóż, mamy dwie drużyny, Raków i Lech. Naprawdę w ten czwartek będzie dużo emocji, na pewno będą typy i moje propozycje. Może wyjdzie z mojej tabelki lepiej, a wy pamiętacie, jeżeli chcecie, to możecie się podpierać, kursy będą niższe, ale na pewno bardziej bezpiecznie. Tylko jeden mecz z takich underdogów w zasadzie zakończył się porażką Hibernians, a reszta była remisy, więc uważam, że było to w miarę sensownie przeanalizowane, jednak wysokie kursy tym razem nie pykły. Będziemy szli dalej, więc zobaczymy tyle z europejskich pucharów.
Jedziemy do Ligi Holenderskiej. Tutaj już mamy drugą kolejkę, więc druga kolejka pozwala już mi cokolwiek więcej powiedzieć niż pierwsza. Dlatego jedziemy Excelsior, Vitesse. Moim zdaniem tutaj zagramy na Excelsior. Wygrali pierwszy mecz ze Spartą 0-2. Vitesse ma swoje problemy i to ma dość duże problemy, jak widziałem po meczu z Feyenoordem 2-5 dostać, a wygrywali dwa razy ten mecz, prowadzili. Nie ma już tam fajnych nazwisk, widać trochę rozpad w tym klubie, dlatego daję tutaj na underdoga 3,60. Jeżeli chcecie, możecie się podeprzeć plus 0,5 lub nawet więcej. Decyzja zostawiam dla Was. Orły PSV. Stawiam na Orły 1,5. Grali z Alkmaar pierwszy mecz 2-0, ale dopiero w końcówce to 2-0, więc Orły są niebezpieczne u siebie. W poprzednim sezonie dwa razy udało im się ograć Ajax, co w ogóle wielkim ewenementem, plus 1,5 na PSV, które może być podmęczone po dogrywce z Monaco, a za moment czeka ich mega starcie z Glasgow Rangers, więc dla mnie jest to sensowne 1,88. Być może Ruud van Nistelrooy będzie chciał dać odpocząć niektórym piłkarzom z wiadomego powodu. Gra o Ligę Mistrzów dla PSV jest to wielki kaliber, zastrzyk finansowy. Rangersi są jak najbardziej do przejścia, jest to słabsza ekipa od Monaco, a nie ma się co oszukiwać, PSV trochę miało szczęścia w tym meczu z Monaco, bo nie byli z gry drużyną lepszą, co rzadko się zdarza przy drużynach holenderskich, które zazwyczaj atakują. Dlatego idę w tą stronę. Emmen Waalwijk. Waalwijk zdołał zremisować z Utrechtem w pierwszej kolejce. Zdecydowanie lepiej się zaprezentowało, 4,10. Myślę, że to może się wydarzyć, możecie się podpierać handicapem jak chcecie. Overy dorzucam do wszystkich meczów, bo będę sobie robił tutaj jakieś przetarcie, czy mają sens w tej Holandii dalej te overy, czy nie. W poprzednim sezonie nie dokończyliśmy tego wszystkiego, ponieważ niestety kontuzja z mojej strony i absencja. Dobra, Utrecht, Cambuur. Dla mnie zdecydowanie Utrecht jest to kandydat do top 5 w tym sezonie. Ten pierwszy mecz 2-2 na wyjeździe. Mają fajne transfery, fajny skład, minus 1,5, 2,38. Myślę, że spokojnie Cambuur to nie jest ta drużyna z poprzedniego sezonu, a raczej z pierwszej części tego sezonu. Też zawiodła mnie w pierwszej kolejce. Feyenoord, Heerenveen. No i tak, i tutaj też widzę pewną nielogiczność w moich poczynaniach. Powinienem grać na Feyenoord, że dość grubo wygrał u siebie, jak zrobili Vitesse 2-5 na wyjeździe. Tylko że Heerenveen no, nie jest taką wygodną drużyną do grania, więc zaryzykuję na nich plus 1, a w meczu w drużynie Feyenoordu widzę sporo też nieścisłości, sporo braków w defensywie. No i może być to wesoły mecz. Chcę zobaczyć, jak to wyjdzie. Spróbujemy na Heerenveen plus 1. Możecie wziąć ten handicap większy, nawet do plus 2, over 3,5. Sprawdzająco dodajemy Volendam, Nijmegen. Na Volendam Pierwszy mecz Darilade wygrali, nawet sobie przypomnę, z kim ten pierwszy mecz. <clears throat> Z Groningen, przepraszam, czyli nie wygrali, ale zremisować na Euroborgu <clears throat> też nie jest łatwo, więc poszedłbym na pomarańczowych, na Volendam 2,70. Nijmegen, taka ciekawostka, dołączył do nich Jesper Cillessen z Walencji, czyli bramkarz, który był nawet w Barcelonie. Dość ciekawy transfer za 1 000 000 euro, duży wydatek cesarskich. Zobaczymy, oby takie nazwiska wracały do Holandii, będzie dla mnie przynajmniej ciekawej. Ajax Groningen plus 2,5, Groningen 1,78. Groningen lubi stawiać się dużym zespołom. Plus 2,5 to jest spory handicap, jak na drużynę, która gra trochę defensywniej w Holandii, nie traci aż tyle goli, a Ajax nie jest w optymalnej dyspozycji. W pierwszym mecz z Fortuną Sittard naprawdę mogli przegrać na spokojnie, wyciągnęli na 3-2, ale dużo tam jeszcze nie gra. Duży handicap, myślę, że trzeba brać over 3,5. Spróbujemy 1,90. Twente Sittard. Sittard może być czarnym koniem tych rozgrywek, ale Twente na razie idzie tak dobrze, że byłbym głupi, gdybym stawiał inaczej. Suchieracki 2 razy 3-1, 4-1. Zwycięstwo z Nijmegen na wyjeździe 1-0, a u siebie Twente jest dość ofensywnie i mocno nastawione. Zobaczymy, jak będzie w lidze konferencji z meczu z Fiorentiną. Na pewno dość ciekawe starcie. Szkoda, że wylosowali tak trudnego rywala, bo rok temu na przykład Vitesse wylosował Anderlecht i ograli ich w dość ciekawym meczu, no ale tu będzie trudniej. Fiorentina, włoski zespół, będzie zdecydowanie trudniej. Szkoda, że nie wylosowali kogoś z takiej średniej półki, gdzie byłby bardziej realny do ogrania, ale wierzę w Twente, dla mnie taki mecz 60-40 dla Violi, ale no zobaczymy. Fajnie, fajnie grają Tukers i dlatego w meczu z Sittard stawiam na nich. Sparta Rotterdam, AZ Alkmaar minus 0,75 AZ, fajny kurs, myślę, że trzeba brać. Sparta słaby pierwszy mecz, porażka 0-2, over 2,75, bardzo wysoki kurs na Alkmaar, a dopiero co zrobili 7-0 Dundee, więc tak jak mówiłem wcześniej, Alkmaar jak się rozpędzi, to naprawdę jest nie do zatrzymania. Jeżeli chcą poważnie gdzieś tam zajść do pierwszej trójki w tym sezonie, no to takich meczy nie mogą tracić punktów. Sparta jest spokojnie do ogrania, jedna z słabszych ekip tego sezonu. Zobaczymy, Alkmaar będzie z portugalskim Gil Vicente jest faworytem. Liczę, że znajdą się w lidze konferencji, bo naprawdę mają fajną pakę jak na holenderskie warunki. Alkmaar, Twente, takie drużyny właśnie, gdzie będą gonić takie top 3. No i plus Utrecht, więc w zasadzie taka pierwsza półka Ajax, PSV, Feyenoord, a potem mamy Utrecht, Alkmaar i Twente i to jest taka druga gonitwa w tej Holandii. Zobaczymy, jak pójdzie druga kolejka, też lekko z przymrużeniem oka. Grajcie to jak chcecie, czy chcecie się podpierać, czy nie, czy iść tym samym schematem. A przede wszystkim Możecie nie grać, a tylko obserwować. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dzięki, pozdrawiam Was. A może jeszcze chwila, bo <laughs> zapomniałem pokazać Wam jednego, bym musiał dogrywać materiał. A tak to jeszcze tutaj mamy darmowe łamaki dla Was z naszej wyszukiwarki łamaków. Jeżeli chcecie, fascynujecie się takim graniem, które nie ma żadnej podwaliny matematycznej, no to możecie się pobawić. Mamy chyba w tym momencie statystykę, że 5 tych łamaków weszło, nie wiem, 15 nie weszło, coś w tym stylu, może mniej, ale my dajemy też te łamaki z jakimś sporym wyprzedzeniem, więc na pewno jest duży, duży plus. Te łamaki też możecie znaleźć na naszej grupie SBC w sklepie. No i pierwszy amak New England Revolution DC United. Macie propozycję z datami, kiedy padały tam łamaki. To jest jeden z naszych takich wyznaczników algorytmu, ale nie jedyny. Jeżeli coś takiego ktoś by chciał grać, no to grajcie kursy 1 przez 2 i 2 przez 1. Już z polskich booków najwyższe kursy już wpisaliście tutaj, że ma Superbet, więc można tam szukać. I następny łamak z Ligi Holenderskiej, właśnie Vitesse Heerenveen. Zobaczcie, ile razy tutaj te drużyny łamały, ale dopiero to do 20 sierpnia. Bardzo ciekawe zresztą spotkanie, lubię spotkania tych drużyn Fryzy i Nadreńczycy, więc będzie ciekawie. 1, 2, 1, 2, 3, 2, 5, 2, 2, 3, 1, 2. Jak widzicie, też overowo można jakiś tam wniosek z tego wysnuć. No i to tyle z mojej strony. Dzięki i widzimy się w następnym tygodniu, bo będzie się działo w europejskich pucharach. Pozdrawiam, oby było zielono. Cześć.